Energię. I zaczniemy od afirmacji. Jestem światłem w ciemności i uwalniam to, co mi nie służy, otwierając się na boskie prowadzenie. Pełnia przynosi mi jasność, odwagę i uzdrowienie. Witajcie, kochane skorpiony. To jest Wasze czytanie z okazji pełni księżyca. Czas, w którym Wasza transformacyjna natura jeszcze mocniej rezonuje z energią uwolnienia, oczyszczenia i przebudzenia. Zapraszam do ponadczasowego odczytu. Jeżeli znalazłeś się tutaj dzisiaj, ta wiadomość jest dla Ciebie. Dlatego skoncentruj się, weź głęboki oddech, połącz się ze swoją wewnętrzną prawdą. A już teraz zadaję pytanie do Waszej wyższej jaźni. Co skorpionki macie teraz do uwolnienia? Co skorpionki macie teraz do uwolnienia na dzień dzisiejszy? Co do uwolnienia, wyciągam trzy karty tarota, które za chwilę pojawią się nam na ekranie. Jako graficzna wizualizacja. Co skorpionki mają do uwolnienia? Co skorpionki mają do uwolnienia? Proszę o trzy karty, o prowadzenie. Proszę o trzy karty i prowadzenie. Okej, skorpiony. Co skorpiony muszą teraz uwolnić? Energia rycerza kielichów, trójka denarów i szóstka kielichów. Skorpionie, pora puścić iluzję romantycznych obietnic. Tych, które były piękne, pięknie opakowane, ale okazało się, że są niewystarczająco głębokie czy trwałe. To może dotyczyć osoby z przeszłości lub Twojej skłonności do idealizowania emocjonalnych więzi. Jest tu potrzeba uwolnienia oczekiwań wobec tego, że ktoś uratowałby Was emocjonalnie.
Więc tak naprawdę, Skorpionie, czas przestać próbować naprawiać relacje czy sytuacje, w których współpraca jest jednostronna. I bez względu na to, czy trzymacie się jakiegoś zawodowego układu, czy związku, który wymaga ciągłych kompromisów, wyłącznie z Waszej strony, należy uwolnić potrzebę bycia tą osobą, która wszystko skleja za innych. Jest to energia przeszłości, wspomnień również i takiego emocjonalnego przywiązania się do tego, co było. Może dzieciństwo, może poprzedni związek, może obraz siebie, który już Ci nie służy. Dlatego zapraszam Cię, byś zostawiła te wspomnienia tam, gdzie ich miejsce, ok? Czyli w przeszłości. Z wdzięcznością, ale wiesz, bez ciągłego ich odtwarzania w kółko. To, za czym tęsknisz, już Cię nie buduje. Dlaczego? Dlatego, że nie jesteś tutaj po to, by naprawiać wszystko i wszystkich. Twoje serce przede wszystkim potrzebuje przestrzeni, by wzrastać na nowo, bez ciężaru i bez przeszłych przywiązań. Co już w Was głęboko się uzdrawia, Skorpiony, na ten czas? Teraz dopytajmy. Co już w Was głęboko na ten czas się uzdrawia? Ok, same pokazały mi się energie. I teraz tak, Skorpionie, co się uzdrawia? Jest tutaj głębokie uzdrowienie. Mamy kartę silnie transformacyjną, bo mamy księżyc i mamy gwiazdę. No i do tego jest piątka kielichów. Nieźle tu się dzieje, Skorpionku. No, oczyszczający rytuał duszy, powiedziałabym. Skorpionie, Twoja podświadomość jest dzisiaj wyjątkowo oczywiście aktywna. Księżyc wskazuje na stare lęki, niepokoje, podświadome programy, które przez lata kierowały Twoimi wyborami, często bez Twojej wiedzy. To mogą być lęki przed zdradą, przed porzuceniem, przed byciem widzianym w prawdzie. I zaczynasz rozpoznawać, które z tych emocji były projekcją, a które intuicyjnym ostrzeżeniem. Potężne uzdrowienie do Ciebie idzie, znaczy masz szansę oczywiście otworzyć się na to uzdrowienie. A Twoja podświadomość Po tej ciemności księżyca, tak? Czyli po tym, co tutaj podświadome, pojawia nam się gwiazda. Gwiazda jest symbolem duchowego światła, uzdrowienia i boskiego prowadzenia. Gwiazda mówi nam, nie jesteś sam, twoje modlitwy zostały wysłuchane, twoje serce się goi. Więc zaufaj sobie, zaufaj życiu oraz temu, że przyszłość będzie lepsza, ok? Leczy się smutek, leczy się żal, leczy się tęsknota za tym, co nie wyszło. Może długo patrzyłaś, patrzyłeś w stronę utraconej relacji, jakichś niespełnionych snów, no i wygląda na to, że raczej zamkniętych już drzwi. No cóż, odwróć się i zobacz te kielichy, które wciąż stoją. Więc twój czas żałoby może się kończyć. Nie po to, by zapomnieć, ale może bardziej po to, by przestać się z tym utożsamiać. Bo twoje serce zostało złamane nie bez powodu, ale teraz z tych pęknięć wychodzi światło, odzyskujesz siebie i odzyskujesz wiarę. Dlatego zapytajmy, co Skorpion odkrywa w sobie dzięki tej pełni. Co Skorpion odkrywa w sobie dzięki tej pełni? Co Skorpion odkrywa w sobie dzięki tej pełni? Co Skorpion odkrywa w sobie dzięki tej pełni? Szóstka mieczy, szóstka buław, paź kielichów. Pięknie. Wygląda na to, że potraficie odejść od bólu z godnością. Zaczynacie rozumieć, że przeszłość nie musi definiować czegokolwiek. Słyszę tutaj, niosłeś to wystarczająco długo, teraz zyskujesz jasność umysłu, spokój duszy, pozwalasz sobie na mentalne i emocjonalne odcięcie się od tego, co ciążyło.
Tak więc odkrywasz swoją siłę, wartość i zdolność do zwycięstwa. Taka chwila uznania nie tylko przez innych, ale przede wszystkim przez siebie. Czyli tutaj, Skorpionie, zaczynasz dostrzegać, jak wiele przeszedłeś, jak głęboko potrafisz się odrodzić. To nie jest tylko sukces zewnętrzny, to jest duchowe zwycięstwo, wewnętrzna korona, którą masz szansę założyć. No i otwierasz serce na nowe uczucia, na duchowe natchnienie. Widzimy lekkość, ciekawość i nowe emocjonalne przebudzenie. Być może nowa relacja, nowe pasje, a może po prostu pierwszy od dawna moment, kiedy czujesz, no właśnie, kiedy czujesz i to jest dobre. To jest delikatne. To jest bardzo cenne. Dobrze, twoje serce powoli się otwiera z mądrością i z wiarą. Widzę, że jesteś gotów, gotowa zostawić to, co już cię nie karmi. Że zaczynasz dostrzegać swoją wartość i otwierać się na nowe z odwagą i delikatnością. Dobrze, teraz poproszę jedną kartę przesłania od przewodników duchowych dla Skorpiona. Może ja sobie rozłożę i wybiorę przesłanie od przewodników duchowych dla Skorpionka. Wyciągam przesłanie od przewodników duchowych dla Skorpionka to głupiec. No tak, idealnie tutaj pasuje ta energetyka. Zaufaj, idź, jesteś gotów. Skorpionie, to co było ciężkie, już się dopełniło. I to jest najwyższy czas, żebyś postawiła pierwszy krok w kierunku nowego rozdziału. Nawet jeśli nie widzisz jeszcze drogi, bo głupiec nie pyta, nie zadaje sobie pytań, a co jeśli mi się nie uda? Nie. Głupiec to jest bardziej energia w stylu, a co jeśli będzie piękne? Pięknie. Jeżeli ma być szansa być pięknie, to ja tam pójdę. Bo jak się cofnę, to tam mnie już nic i tak nie czeka, nie?
Także duchowi przewodnicy zachęcają do zaufania swojej intuicji, nawet jeśli nowy kierunek wydaje się niepewny, nielogiczny. Wiesz, to jest droga duszy, to nie jest droga twojego ego. Nie musisz wiedzieć wszystkiego, wystarczy, że jesteś otwarty, obecny, autentyczny, czy też autentyczna. To może być nowe zaproszenie do związku, do projektu, do podróży, do duchowej praktyki. I cokolwiek to jest, no to tak, owszem, jesteś gotów zacząć od zera. Z duszą bogatszą o wszystko, co przetrwałeś, przetrwałaś. Zostaw stare schematy, nie musisz już nosić zbroi, więc ruszaj lekko z ufnością dziecka i sercem wojownika, bo jesteś prowadzony, prowadzona. Dobrze. I na sam koniec zapytam, jaki krok Skorpion powinien podjąć, by zintegrować tę energię. Jakie kroki Skorpion powinien podjąć, by zintegrować tę energię? Dziewiątka buław, czwórka monet, królowa mieczy. Przede wszystkim się nie zamykaj. Ugruntuj się. Stwórz swoją bezpieczną przestrzeń. Emocjonalną, fizyczną, duchową. Potrzebujesz ochrony swoich zasobów, swojej energii i serca, ale nie zamieniaj ochrony w mur. Zadbaj o granice, ale zostaw też otwarte drzwi dla tego, co dobre i nowe. Dziewiątka buław to jest często karta walki. Wiesz co, powiem Ci tak. Po tym, co przetrwałaś, przetrwałeś, nie musisz już się tłumaczyć, bo jesteś na wyższym poziomie świadomości, to przede wszystkim.
I zapewne jeszcze niejednokrotnie będziesz wystawiany, wystawiana na próbę, żeby z tego poziomu cię ściągnąć. I ta karta mówi, nie cofaj się, bo przed tobą jest droga, tak? Przed tobą coś jeszcze, coś więcej. Na ten czas bądź wierny sobie, swojej odwadze, wzrastaj duchowo, z szacunkiem i z siłą. Mów swoją prawdę, klarownie, bo wiesz, co czujesz, wiesz, co widzisz. Więc wyciągnij wnioski, odetnij to, co zbędne i powiedz, wybieram prawdę, a nie złudzenia. Także działaj z godnością i mądrością, a Twoje słowa mogą być jak miecz, ale również jak latarnia dla innych. Stwórz przestrzeń, broń swojej prawdy i komunikuj ją jasno. Twoje serce już wie, czego potrzebuje, teraz czas, by za tym podążać bez wahania. Dziękuję serdecznie, Skorpionie, i przechodzimy do następnego znaku zodiaku.